Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, e, mówiliśmy sobie trochę przez ostatnie kilka dni o takim cieles, o tym cielesnym wymiarze protestantyzmu, o takim lajtowym e, stylu życia, które e, na siłę próbuje się podpiąć pod e, biblijne. Tak, że to jest biblijny styl, tak? Czyli styl luzaka. Już jesteś, bracie, nic nie musisz robić, Chrystus zakrył twoje grzechy, masz odpuszczone wszystkie grzechy, przeszłe, teraźniejsze, przyszłe. Chrystus cię zakrył swoją krwią, Ojciec nie widzi grzechów, bracie, już jesteś. Nie musisz się spowiadać, nic nie musisz robić, żadnych sakramentów. Czyli taka mm, antyewangelia. Bo prawdziwa Ewangelia wiąże się z trudem, walką, zdobywaniem. Chrystus mówi o zdobywaniu Królestwa Bożego, o walce, o uśmiercaniu <clears throat> popędów ciała, e, prawda? I są to warunki konieczne, by wejść do nieba. A cośmy słyszeli od pastora Chojeckiego. Wejście do nieba jest za darmo. Jak pełnisz wolę Bożą, to dostaniesz złoty bisior jako nagrodę. Myśmy tego słuchali parę dni do tyłu. To jest antyewangelia, proludzka, antychrystusowa. Kto chce zachować swoje życie, straci je. Kto straci swoje życie z mego powodu, ten je zachowa. I to jest właśnie katolicyzm. W rzymskim katolicyzmie trzeba zatracać swoje życie, idąc za Chrystusem. W protestantyzmie wymyśla się prawdki pod siebie, żeby zachować swoje życie. I próbując zachować swoje życie, robi się jakiś mizernie, mizerny makijaż starą, zużytą szminką, prawda, się tak podmalować, że to jest niby jakieś chrześcijaństwo. A tak naprawdę jest kult własnej osoby, kult rozumu i podążanie za sobą. Moi drodzy, e, tak naprawdę podczas gdy protestanci lansują luzactwo, nic nie robienie, Słowo Boże stawia nas w stanie najwyższej gotowości bojowej. Tak.
I to nie jest tak, jak teraz czytałem, no wy pewnie śpicie, więc może nie wiecie, bo jest w Polsce piąta, ale ja tu już odebrałem newsy w Chicago, no bo tu jest przed dziesiątą, że w tą noc Ruscy znów rozwalają tutaj Ukrainę przy granicy z Polską, tak? No i nasze myśliwce, nasze radary, wszystko jest poderwane, prawda? No bo jest alarm. I to się dzieje teraz, jak ja mówię, tak? No, wy śpicie. Prawda? No ale co? No jest takich alarmów już było naście, jak nie więcej. Minie zagrożenie, wszystko wraca do w miarę normalnej normy, tak? No bo to zawsze tam jakaś gotowość jest tam tych, tych wojskowych, ale do czego zmierzam? Tak jak teraz, w tej chwili, jak do was mówię, wszystkie radary się kręcą trzysta sześćdziesiąt stopni, F szesnaście, F trzydzieści pięć i te wszystkie tam e, samoloty e, są w ruchu, to w takim stanie my mamy żyć dwadzieścia cztery godziny na dobę do śmierci. Tak. Nie chwilowo. Nie w chwili, kiedy czujemy zagrożenie, ale dwadzieścia cztery godziny na dobę. I moi drodzy, zobaczmy, czego uczy nas mądrość Słowa Bożego. Kto jest człowiekiem mądrym? Jeżeli by czytać Stary Testament, człowiek mądry to ten, to ten, który wie, że umrze. To ten, który liczy dni do śmierci. Naucz mnie, Panie, yy, yy, prawda? Dni moich. To mówi psalm. Świadomość śmierci, świadomość sądu. Sądu, którego, jak słyszeliśmy tutaj wiele razy, protestanci nie uznają. Oni nie będą sądzeni. No, Chrystus mówi, każdy będzie sądzony. Święty Paweł mówi w liście do Koryntian, piąty rozdział, drugi list do Koryntian, piąty rozdział, nie? Każdy musi stanąć przed Trybunałem Chrystusa. Protestant powie, tak, każdy, ale nie on. Każdy, ale każdy inny, nie on. I ile razy żeśmy to kiedyś słuchali? Nie? Oni nie idą na sąd. Czyli nawet to luzackie życie starą, wykończoną szminką pod, pod, podmalowane pod chrześcijaństwo, nawet za to nie będą brać odpowiedzialności przed Bogiem. Nie będą musieli zdawać sprawy, bo oni już są, oni już nic, nawet do, na sąd nie pójdą.
Natomiast mądry człowiek, wierzący według Słowa Bożego, według mądrości Bożej, wie, że umrze, wie, że jest sąd. I teraz, moi drodzy, praktycznie mamy być w codzienności, żyć wiecznością, świadomi tego, że wszystkie nasze decyzje, nasze słowa, nasze myśli, nasze pragnienia, jak kalka, odbijają się w wieczności i to wszystko będzie nam podstawione przed oczy. Każda decyzja, każde słowo, każdy czyn, każde zaniedbanie. Dlatego Kościół w boskiej mądrości, yy, kiedy wyznajemy winy w niedzielę, ta spowiedź jest, że zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Kto może czynić dobrze, a nie czyni, grzeszy. A protestantki w ogóle mówią, a nie musisz czynić, nie? Bo wszystko jest za darmo, za frajer, nic nie musisz robić, nie? Więc zobaczmy, Bóg nas będzie z tego oceniał. Nasze skryte umysły i o tym też uczy Słowo Boże. Będzie sądził nas według pragnień i intencji serca. Tak? O, ja narobiłem dobrych uczynków tyle. Szósty rozdział Świętego Mateusza, ale żeby się ludziom podobać, dla twoich zysków, nie znam cię, odebrałeś swoją nagrodę. Tak? A więc zobaczmy, moi drodzy, my tutaj mamy tyle, ile nam zostało. Eee, przypuszczam, że wielu z nas już jest za półmetkiem życia, że już jesteśmy na zjeżdżalni w dół ku, ku grobowej desce. I czyli czasu już mamy mniej, nie? I czy my zdajemy sobie sprawę, że zmierzamy ku śmierci, że za tych naście, może dziesiąt lat, które zlecą jak tak, staniemy przed Trybunałem Chrystusa. Czy my codziennie jesteśmy świadomi tego, że to, co robimy dzisiaj, no mówię dzisiaj z waszej perspektywy, z mojej jutro, nie? No ale dzisiaj jest środa, nie? Czy to, co robimy w środę, Mamy świadomość tego, że e, idzie z nami, za nami na wieczność? Że to, co robimy w środę, jest zapisane. Myśl, słowa, zaniedbanie, jakieś wewnętrzne, prawda, grzechy, które są najgorsze. To wszystko pójdzie za nami. Tak, moi drodzy, my musimy być świadomi, do tego święty Paweł pisze, zabiegajcie o swe zbawienie z drżeniem i z bojaźnią, tak. Bo będziemy rozliczani, staniemy przed sądem Boga. Jeżeli sobie to człowiek uświadomi, to zadrży. Nie z jakiegoś strachu, żeby się zaraz tu jakoś stresować, tylko z bojaźni przed Bogiem, z tego, co go czeka, z tego majestatycznego spotkania twarzą twarz z Chrystusem. Ale nie, to nie będzie spotkanie na kawkę. To będzie spotkanie sprawiedliwości i prawdy. Owszem, jak zobaczymy zielone światło, no to wtedy będzie kawusia. Tak? Ale po zdanym egzaminie będzie kawusia. A jeśli się nie zda egzaminu, no to będzie kociołek smoły. A to decyduje się tu i teraz. Dlatego dwadzieścia cztery godziny na dobę musimy mieć oczy umysłu e, otwarte, oczy woli, oczy ducha, na wszelkie zagrożenia, na wszystko, co nas otacza. I oczywiście wpatrywać się w Chrystusa ukrzyżowanego, moc i mądrość Boża, miłość Boża w sposób najdoskonalszy, najpełniejszy okazana na krzyżu, żeby z miłości do Chrystusa, żeby miłość Chrystusa mną sterowała, żeby ta mądrość krzyża i moc uczyła mnie, co robić i umacniała mnie w tym, co robić i czego nie robić. Dwadzieścia, co myśleć, czego nie myśleć. Jaką myśl przyjąć, jaką odrzucić, jakich słowa ugryźć się w język, a jakie powiedzieć.
Protestantki tego nie muszą robić. No, bo oni już są bezgrzeszni. Tu słuchaliśmy Rafałka, naszego Kowalskiego, kochanego pastora zielonoświątkowego, nie? On, on już nie grzeszy. Jak tam prawie ponad dwadzieścia pięć lat temu klepnął formułkę, od tego czasu on już nie ma grzechu. Wow. Poważnie? Zobaczmy, jakimi pierdami karmi protestantyzm swoich wyznawców. Tak, to są pierdy. Tym, tym się karmią protestanci, tym się karmią ekskatolicy. Zostawiają mleko na rzecz yy, kałuży przydrożnej. Tak. Zostawiają chleb na rzecz kości. Ale taki jest protestantyzm. Po to został właśnie protestantyzm, aby pod pozorą właśnie szminką prze, prze, przeszminkowaną i to jeszcze starą, zużytą jakąś, jakimiś resztkami prze, przerobionymi na chrześcijaństwo, właśnie zepchnąć człowieka od mleka i chleba do kości i chlapania jak pies wody z kałuży. Idąc za sobą, hołdując sobie, w przekonaniu, że to jest Ewangelia. To są twoje wymysły. Zwalniają, zwalniają się z wszelkich obowiązków, nawet ze zdania sprawy. Przecież któż by nie chciał tak żyć? Znaczy, wielu chce tak żyć, idzie do garaży, tylko e, któż by nie chciał, żeby to była prawdziwa Chrystusowa i apostolska nauka? Klepnij formułkę i już, bracie, jesteś. No nie. Słowo Boże stawia wymagania. Słowo Boże uczy nas właśnie, że mądro, mądrość to jest umiejętność liczenia dni swoich, że się schodzi ku śmierci, że trzeba będzie zdawać rachunek. I ta świadomość powinna nam towarzyszyć co, przez nasze codzienne życie, żebyśmy w świetle tej prawdy podejmowali decyzje, podejmowali walkę, unikali grzechu, bo to, co robimy, mówimy, czujemy, kseruje się na bieżąco w wieczności.
I te nasze smrody tutaj na ziemi pójdą za nami do nieba. Nic, co tu jest robione, myślone, powiedziane bądź niepowiedziane, niezrobione, nie pozostanie tutaj na ziemi, żeby tutaj zostało. Nie. To pójdzie na sąd. To jest nasza odpowiedzialność, to jest yy, świadomość prawdziwie wierzącego. To jest to, te radary duszy, umysłu, które się kręcą dwadzieścia cztery godziny na dobę, nie tylko wtedy, jak jest zagrożenie. Bo no te F szesnaście latają co jakiś czas przez parę godzin, jak trwa ten rosyjski ostrzał, no teraz latają, teraz jak ja mówię, <clears throat> za godzinę, za dwa pewnie będzie komunikat, że się skończyło. W życiu duchowym nie ma komunikatu koniec zagrożenia. Taki komunikat otrzymamy po sądzie ostatecznym. Jak przejdziemy bramy raju, nie ma zagrożenia, już koniec. Ale póki co zagrożenie jest. Nawracajcie się z tych y, ludzkich, y, luzackich pseudoewangelii szminką przedrabiano na chrześcijaństwo, do prawdziwego Kościoła, do życia w prawdziwej odpowiedzialności za swoje czyny, myśli, słowa przed Bogiem, a nie do luzactwa, które, w którym zwalniacie się ze wszystkiego. Pozdrawiam.